Dostałam bana niby za nękania. Tutaj macie. Nawet moja koleżanka może potwierdzić, że ja nic nie robiłam. Ja tylko nawet siedziałam tylko w domu.
No rel!
Siedziałam tylko w domu na Brookhaven. Grałam sobie z nią i nagle bana dostałam za nękanie. Ja tylko weszłam na Brookhaven i ciągle mnie wywalało.
No i, i wziął cię jeden typek do domu z V I P.
Właśnie, no właśnie, wziął mnie jeden typek do swojego domu za premium. Ja nie mogłam zejść, bo mi się w ogóle wyłączył ten. Mi się w ogóle wyłączył y, przycisk skok, nie wiem czemu. Ten, co, że nie możesz, znaczy ten, co schodzisz z kogoś.
No właśnie, skocz, upuść.
No, u mnie, no właśnie, u mnie w ogóle tego nie było i nagle za nękanie mnie zbanowali. Tutaj macie.
Ej, Sara, ty jesteś u mnie aktywna.
Co? <laughs>
A jesteś zbanowana na, na jeden dzień.
Tutaj macie, nawet mogę wam pokazać. O, ruszam tym. Więc jakby X D. Mam nadzieję, że y, no, y, ta...
Tuesday, Wednesday. Ej, ej, patrz, Wednesday, czyli wtorek.
Przecież, przecież Wednesday to środa.
Tuesday, a nie, Monday, Tuesday, bo była piosenka Tuesday, Tuesday, Wednesday, a nie Monday, Tuesday.
Monday, Tuesday, Wednesday. Dobra, widzowie, będziemy grali w Avatar World chyba. Lub w Duolingo.
Duolingo to nie gra, stara.
No wiem, ale wiesz, co mi raz wysłało?
Co?
Why did you ignore me, baba? Baba. Czyli, no, dlaczego mnie ignorujesz, kochanie?
Ej, no widziałam ten short. Ponieważ mama mi tłumaczyła się w języku angielskim czasami baby mówi się na kochanie właśnie.
No.
Męża, ale baby to ciężko.
<clears throat>
Czemu mnie ignorujesz, dziecko?
No.
What a sigma.
Dobra, e, więcej e, widzę.
Ej, daj mi to przeczytać, stara. Ej, zatrzymaj na chwilę.
Poczekaj. Dobra.
Dobra, przeczytamy wam to, ko- kochani.
E, czekaj, czekaj, czekaj.
Przestroga. E...
Poczekaj, mogę? E, przeczytamy wam to dotąd, bo tam e, było, że niby kogoś wyzywałam na czacie, a ja nikogo nie wyzywałam. Ja siedziałam w domu i gadałam z koleżanką.
No rel. Dobra. Przestroga. Jeśli ponownie naruszysz standardy społeczności, twoje konto może zostać zawieszone co najmniej na trzy dni. A jak będzie na sześć, to wow.
Kobiety mogą mnie nawet zbanować na zawsze, jeśli dalej nie będę przestrzegała niby tych zasad.
Ty nic nie robiłaś.
Właśnie, ja tylko siedziałam z tobą w domu i gadałam.
No rel.
Mnie nawet kiedyś za siema i elo i co tam u ciebie zbanowali.
Na ile? Tydzień?
Na sześć dni, stara.
I powiedziało, że jeśli ponownie naruszę standardy, mogę być zbanowana na ten, na
Stara, ja nigdy nie zostałam zawieszona w Robloxie.
Stara, ja właśnie nikogo nawet nie wyzywałam. Widziałaś, że ja tylko grałam.
No. Nasz monitor... Nie, monitor...
Monitoring.
Czekaj. Monitornik.
<laughs> Monitoring.
Kochani, ja nie umiem tego czytać.
<laughs> Nasz monitor.
Monitor...
Poczekaj, ja to powiem.
Morin...
Moni...
Monitornik. Zaraz to powiedz.
Wybaczcie. Nasz monitoring zawartości wykrył, że twoje zachowanie...
Ja teraz. Na, twoje zachowanie na platformie Roblox zostało naruszone. Warunków użytkownika. Sprawdzono. Wednesday, April dziewiąty dwa tysiące dwudziesty piąty.
szósta trzydzieści jeden P M, a nie ma szóstej trzydzieści jeden P M.
Stara. Szósta, szósta na to...
No, u nich P M to jest popołudnie, to ja chyba, nie?
Po południu to jest ten. Jaka stara, która to?
Nie wiem. Widzę.
Osiemnasta, osiemnasta, tak kochani, osiemnasta trzydzieści jeden. Uwagi moderatora. Na platformie Roblox nie jest dozwolone gnębienie ani nękanie członków społeczności. A przeczytam mi całe.
Nie, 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 nie. Bo tam niby, że wyzywałam przekleństwa, a nie pisałam przekleństwa.
Przyczyna nękania. Chwilka, tu zatrzymamy, bo chcę zobaczyć całe.
Odebrałam.
Kochani, my od...
Złożyłam od... Nie, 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 nie na dół, nie na dół.
No lepiej, żebyście tego nie widzieli.
No.